Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z CSGOSKINS. I jak to lecimy klasykiem od 50 zł dzisiaj do kosy, czyli to, co często robimy, wyzwanie, jak to zawsze rzucone, zdobyć dzisiaj kosę z 5 dych i jak to co odcinek z CSGOSKINS macie również do wygrania skinki, więc wbijajcie z kodzikiem ELzard na stronkę, łapka w górę, subik, komentarz wymagany, żeby wygrać skinki i fajnie byście tutaj wbili z kodem ELzard oczywiście. Z tym kodem dostaniecie na start 2 zł 10 groszy na stronie, link będzie w opisie i dodatkowo 10% bonusu do doładowania. Macie tutaj mnóstwo metod płatności, jakimi możecie doładowywać i na stronce również jest daily case'ik, więc naprawdę spoko opcja, żeby sobie codziennie odbierać jakiegoś daily. Takie skiny są do wygrania, taki gloczek i taki kałach Elite Buildzik. Co trzeba zrobić, żeby wygrać te skiny? No to już mówiłem, a my przechodzimy do wyzwania. Również macie jakiś evencik jest na stronce, więc tutaj zawsze jak są eventy, lepiej wbijać niż jak go zawsze nie ma. Więc przy okazji też tak warto o tym wspomnieć. Z 5 dych, czyli z 5 dych trochę budżetu jest na tą koskę. Jest to challenge najłatwiejszy z naszych, których robimy, no bo 5 dych to największa kwota. Robimy zawsze często z mniejszych, więc jak wiecie, tu powinno pójść łatwiej. Polecimy 3 takie skrzynki, weźmiemy sobie tą, przy okazji tą gigabułę, tą nową skrzynkę od Isamu. Weźmiemy na 4 osóbki i spróbujemy sobie coś tutaj uszpocić. O, już nie możemy dodać, czy ktoś wbił, ok. Bardzo szybko ludzie wbijają, powiem wam, że ostatnio na CSGO Skinsika, ale to dobrze, więcej rywali tutaj do walczenia w bitwach. Okej, Night Terror, spoko, spoko na pierwszy dropik, ale tu widzę, że Ice Cold już poleciał za 32 ziko, no drogo poleciało. No, ta bitwa jest ogólnie dobra, już widzę, jesteśmy ostatni. To jakby to był tryb underdog, no to lepiej by to wyglądało, ale niestety nie jest to ten tryb. Ty, no ładna wygrana, 150 ziko praktycznie z 5. Dobra, zróbmy jeszcze raz tą bitwę, bo to jest w sumie spoko bitwa, spoko się prezentuje, więc poróbmy ją tak z 2-3 razy, bo może ona siąść. Mamy nową skrzyneczkę, mamy tutaj coś innego, więc tak naprawdę fajna bitewka się szykuje, którą można tutaj troszkę popróbować, troszkę można i popróbować. Okej, pierwszy drop, o, Galil Echo to będzie najdroższy. Nie, co? Co to za P90? Raz. 48 ziko P90, ty drogi, nawet nie wiem, co to za P90 jest. U nas też fajny drop teraz poleciał, ale no raczej nie wyprzedzimy tutaj. No nie, chyba że Factory Star Trek, Battlescar, to jest, nie. 186 zł, dobra, no nie no, jak wygramy tą bitwę tak naprawdę, to nam zostanie tylko jakieś bitwa na wykończenie na 3 osoby sobie walniemy i koska w naszych szponach. Ale żeby to zrobić, najpierw trzeba wygrać pierwszą. Więc tutaj przydałoby się coś nie coś zgarnąć, no. Jakbyśmy coś zgarnęli, byłoby przyjemnie. Ice Colded na start, okej, to jest całkiem dobry drop i jesteśmy na pierwszym miejscu. Może bez dużej przewagi, ale na pierwszym. Oby to do końca, no ciężka końcówka będzie, ciężka końcówka, ale może się uda. Uwaga, o Jezu, to są tragiczne P90, tragicznie, tragicznie, ale poleciało. Szkoda tak na końcu zwalić tą bitwę, ale dobra, robimy z tych skrzynek, bo powiem wam, że bardzo mi się podobają te skrzynki, więc lecimy z tych skrzynek. Walmy je, bo naprawdę fajnie tutaj wychodzą. Fajne połączenie, tak z 5 dyszek. Jak wam siądzie, to powiem wam, że całkiem, całkiem dobre. Całkiem dobre. Nightwish.
O, u nas tragicznie. Pompka Ziggy. No ale Ziggy chyba bardziej. Ale dobra, see you later. Ale no tu nadrobić 4 dychy. Ciężko, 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 ciężko. To chyba będzie najsłabsza bitwa w sumie, jak tak patrzę budżetowo. Wyjdzie ona. To będzie tak lekko 140, no tak najsłabsza, dobra. Jeszcze raz, no kurczę, no musi nam wreszcie siąść, co jest? Dzisiaj coś nie chce nam bitewka siąść, nie podoba mi się to, że tak bitewki nie chcą mi siadać. Ale spokojnie, dobra, zaraz, zaraz siądą, zaraz siądą. Musi zaraz jakoś siąść. No bo jak nie zaraz, to kiedy, no. Ostatnio coś tam też szczęście nie dopisuje, nie to co wcześniej. Wcześniej to nam tak sypało, ale teraz jakiś... Powinniśmy ten czas przeczekać, do lepszych chwil. Okej, a znowu tapetka, spoko. Tylko, no 7 dych tutaj, nie, no i alimenciarza już nie nadgonimy, 7 dych, no nie nadgonienia. No jeszcze Black Lotus nam dropi, a tutaj droższe skineczki. Dobra, zróbmy last try, widzowie. No jak nie siądzie teraz, no to co ja tu wam mam powiedzieć? No nie będziemy też na siłę grali, jak dzisiaj nam nie siada. Nie ma co, jak nie siedzi, ale ogólnie częściej to lepiej siada. Fajnie by teraz siadło i byśmy poszli po prostu na wyższy budżet, żeby tutaj sobie oczywiście pograć za wyższe sumy przy okazji i postarać się zdobyć tą naszą szczęśliwą kosę. Ty, dobra, to jest dobry drop. 48 ziko na start. Rosso tu jest blisko, no nie, nie podoba. Nie! <laughs> Jaki pech, co jest? Co to za pech dzisiaj, powiem wam. No dawno takiego nie mieliśmy. No ale tu ładna wymiana, to jest 250 zł, 240 zł. No bardzo ładna wymiana. No co widzowie, no dzisiaj nam nie siadło, ale pamiętajcie, że na odcinkach z CSGOSKINS u mnie, znaczy co odcinek inaczej, można zgarnąć sobie jakiegoś skina, więc jeżeli chcecie sobie zgarnąć skinki, to zapraszam na odcinki, no bo tak naprawdę codzienny odcinek, więc codziennie po dwa skinki do rozdania dla was są. A jak macie jakieś ciekawe pomysły ze stronki na odcineczek, to śmiało piszcie w komentarzach. A ja być może akurat ten filmik dla was zrobię, bo czytam komentarze. Więc co? Pamiętajcie, żeby mieć tego linka przypiętego na YouTubie, żeby mógł wysłać skina. To na tyle. Trzymajcie się. Cześć, cześć.